Szkoła Podstawowa nr 5 w Wieluniu, Miejska i Gminna Biblioteka Publiczna oraz Gmina Wieluń były zaangażowane w przygotowanie drugiej edycji Wieluńskiego Dyktanda o pióro burmistrza Wielunia. Do udziału w tegorocznej edycji konkursu zgłosiło się 136 uczestników podzielonych na cztery kategorie wiekowe: junior, młodzik, ekspert i open.
Mamy nadzieję, że to będzie rozwojowo i co roku będziemy się spotykali. Dodam, że co roku w innej szkole. W tym roku zgłosiło się do konkursu 129 osób, więc cieszymy się z takiej frekwencji. Dyktando jest kodowane, także nie będzie żadnych, że tak powiem, przecieków, ani nie będzie jakichś domysłów, że coś jest niedopilnowane, także zakodowane. Jeśli chodzi o dyktando, to przygotowane teksty dyktand były specjalnie przez panią doktor Dorotę Eichstadt. Także myślę, nie znamy jeszcze oczywiście tego tekstu, bo jesteśmy przed dyktandem. Także myślimy, że tak jak w ubiegłym roku będą niezwykle ciekawe, interesujące i dotyczące naszego tutaj rejonu.
Staram się te teksty przygotowywać w ostatnim momencie, żeby one były świeże. Zwykle jest tak, że noszę w sobie pomysły czy idee na te teksty. No i staram się zawsze, żeby był jakiś akcent wieluński w tych tekstach. W zeszłym roku był to dwór w Ożarowie, w tym roku jeszcze jest to tajemnicą. Natomiast też jest ten akcent wieluński. Myślę, że największym wyzwaniem dla mnie jest oczywiście stworzenie dyktanda dla naszych ukochanych maluszków. Dlatego, że klasy 1-3 to klasy, które dopiero zaczynają się uczyć ortografii. To jest też wyzwanie dla kogoś, kto uczy w liceum czy wykłada na studiach, chociaż muszę powiedzieć, że uczyłam także w gimnazjum i w podstawówce, więc nie są mi te poziomy zupełnie obce, ale zawsze jest to wyzwanie, bo chciałoby się zrobić tak, żeby dzieci były zadowolone, natomiast no, trzeba tych wyrazów troszeczkę takich trudniejszych w tym dyktandzie zawrzeć. I to jest zawsze dla mnie największe wyzwanie, to dyktando dla 1-3, wbrew pozorom.
Żabka Helenka żyła w pobliżu dużego stawu. Od dawna marzyła o odwiedzinach swojej kuzynki Zuzi, która hodowała najlepsze w okolicy smakołyki w pobliżu rzeki.
Niektórzy uczestnicy uznali dyktando za rodzinną tradycję i przygodę, wszystko po to, aby sprawdzić swoje umiejętności. Inni, którzy wzięli udział w dyktandzie, pełni byli emocji. Ich przygotowania polegały na ćwiczeniu zasad ortografii i interpunkcji. Podczas tej ortograficznej imprezy nie zabrakło także nauczycieli i rodziców, którzy wspierali pociechy w zmaganiach.
Było łatwo. Tak. Lepiej nie krakać. No fajne było.
A czy jakieś słowo sprawiło wam trudność? Pamiętacie jakieś słowo, nad którym się zastanawialiście?
Minia.
Chuligani chyba był.
Proszę?
Chuligani.
Chuligani. Zastanawiałeś się chwilę nad tym słowem.
Ja też chuligani.
Słuchajcie, a jak się czuliście rano przed dyktandem? Czy się denerwowaliście, czy tak spokojnie?
Ja się nie denerwowałam. Nie, nie było stresu. Ja się troszkę stresowałam.
Najłatwiej jest powtórzyć te zasady z podręcznika albo jakieś zadania na internecie znaleźć i po prostu poćwiczyć sobie z internetu.
Mhm.
Też.
Również. Dziewczyny, czy interesuje Was język polski? Czy lubicie język polski? Jeżeli tak, to dlaczego?
Lubię, ale dlaczego to nie wiem, po prostu.
Mhm.
No, jest okej.
Jest okej. A nie wiem, lubicie na przykład czytać książki? Czy to jest dla Was interesujące, czytanie książek?
Zależy jakie.
Mhm. A masz jakieś ulubione książki, które lubisz czytać?
No nie wiem, czy bym tak wymieniła, ale niektóre idzie przeczytać.
Ja sobie przypomniałam, jak to było, jak moja córka, kiedy po raz pierwszy była na dyktandzie takim ogólnym, kiedy miała niespełna rok, tak jak tutaj mój syn, <laughs> który ma obecnie 6 miesięcy.
Czy pani lubiła pisać dyktanda? Czy zdarzało się? Czy wzięłaby pani udział w tej kategorii dla dorosłych albo w tym roku, albo w następnym?
Tak, ja w zeszłym roku też pisałam to dyktando wieluńskie. W tym roku też się zapisałam. I też uczestniczyliśmy wcześniej w tego typu dyktandach w innych miastach.
Radość, że udało się dostać, tak, do tego etapu, to też. I stres też na pewno gdzieś tam w środku, może nie okazywali tego aż tak bardzo, ale myślę, że gdzieś tam w środku też ten stres w nich był. Jeżeli chodzi o przygotowanie, dzieci w trakcie roku szkolnego, wiadomo, powtarzają zasady ortograficzne, uczą się, utrwalają. Tutaj też praca w domu zapewne rodziców też pomogła. My dodatkowo spotykaliśmy się też kilka razy w szkole, gdzie rozwiązywały takie dodatkowe dyktanda, pracowały wspólnie, sprawdzaliśmy pisownię wyrazów, także w ten sposób, że tak powiem, przygotowaliśmy się do tego.
Wojtuś przyniósł ze szkoły informację, że będzie brał udział w takiej imprezie. Pytał, czy ewentualnie możemy mu jakoś pomóc. W związku z tym pisaliśmy w domu kilka dyktant. Czasami wspieraliśmy się jakąś formą elektroniczną i stronami online. Ale muszę przyznać, że Wojtek sam chciał. Wiem, że miał właśnie bardzo duże wsparcie ze strony szkoły, ze strony wychowawczyni. Przygotowywali się solidnie i myślę, że to było bardzo, bardzo pomocne. A jednocześnie kształtowało Taką chęć zgłębiania wiedzy, zwracanie uwagi na detale. Myślę, że tego jest generalnie mało wśród dzieci w obecnych czasach. Także cieszę się, że takie formy mają miejsce.
Oliwka przede wszystkim, myślę, przygotowywała się tutaj już od pierwszej klasy czytając. Dużo czyta, też zasługa pani, bo jest wymagane to od dzieci, żeby czytały i myślę, że najwięcej wyczytała sobie tych słówek i nauczyła się. No i też tutaj przygotowania w szkole i pomoc pani.
Po zakończeniu każdej kategorii ogłoszono zwycięzców językowych zmagań. W kategorii junior pierwsze miejsce zajęła Chantel Janczarek, drugie Błażej Stefanek, a trzecie Sandra Stępień. W kategorii młodzik pierwsze miejsce zajęła Zuzanna Sawicka, drugie miejsce przypadło Julii Garydze, a trzecie Kornelii Plusce. W kategorii ekspert pierwsze miejsce zdobyła Zofia Jankowska, drugie Szymon Leś i Patrycja Malatyńska, a trzecie Antonina Witkowska. Z kolei w kategorii Open to uczniowie szkół średnich i dorośli pierwsze miejsce zajęła Anna Kędzia, drugie Justyna Goczlik-Graczyk, a trzecie Kinga Wójcik. Wszyscy uczestnicy otrzymali dyplomy i pióra. Młodsi zwycięzcy zostali nagrodzeni książkami, a najstarsi otrzymali sprzęt elektroniczny. Więcej o drugiej edycji wieluńskiego dyktanda powiemy już w Shortpressie.